Zgodnie z wytycznymi Ministerstwa Zdrowia każda gmina powinna uruchomić transport dla osób mających trudności w samodzielnym dotarciu do punktów szczepień przeciwko wirusowi SARS-CoV dwa, w tym dla osób z niepełnosprawnością. Nie inaczej jest w gminie Bojanowo. Dowóz można umówić na dwa sposoby, zgłaszając taką potrzebę bezpośrednio w punkcie szczepień osobiście na ulicy Dworcowej dwadzieścia lub pod numerem telefonu siedemset dziewięćdziesiąt siedem siedemset sześćdziesiąt dwa dziewięćset dwadzieścia pięć, a także kontaktując się z koordynatorem do spraw szczepień pod numerem sześćset sześćdziesiąt sześć trzysta osiemdziesiąt pięć trzysta trzydzieści dziewięć. Ponadto za pośrednictwem infolinii dziewięć osiem dziewięć lub e-rejestracji pacjent otrzymuje informację, że jeżeli spełnia określone kryteria uprawniające do transportu na szczepienie, może zgłosić potrzebę organizacji dla niego dowozu. W drodze na szczepienie osobie starszej lub z niepełnosprawnością może towarzyszyć opiekun. Rejestrując się bezpośrednio w punkcie szczepień, pacjent powinien złożyć oświadczenie o potrzebie zapewnienia przez gminę transportu na szczepienie. Transport przysługuje przy braku możliwości samodzielnego dotarcia do punktu szczepień lub gdy pacjent dysponuje orzeczeniem o znacznym stopniu niepełnosprawności. Uwaga, pacjent może być poproszony przez gminę o okazanie orzeczenia. Jeżeli pacjent nie wyrazi na to zgody, musi zadzwonić do koordynatora gminnego w sprawie organizacji transportu lub zorganizować transport we własnym zakresie. Transport należy umówić przynajmniej z tygodniowym wyprzedzeniem.